Cześć, witam. Przedstawię za chwilę Wam dwie moje wizyty książkowe w Hiszpanii. Pierwsza, napisana przez Macieja Bernatowicza, zatytułowana Hiszpania, fiesta dobra na wszystko. I druga, Katarzyna Kobylarczyk, Pył z landrynek, Hiszpańskie fiesty. Zacznę od tej. Autor przez 9 lat mieszkał w Madrycie, poznał bardzo dobrze ten kraj i to miasto. Jego dzieci, synowie chodzili do hiszpańskiej szkoły i jest to książka bardzo ciekawa, dla mnie szczególnie ciekawa. No nie jestem specjalistką spraw hiszpańskich i być może wielu z Was poczuje zawód, bo te rozdziałiki są krótkie i można powiedzieć, że on tylko tak prześlizguje się nad pewnymi problemami, ale co uważam za zaletę tej książki? Rozdziały historyczne o tym, jak powstał ten kraj, sięga do dalekiej historii, bliskiej, najbliższej, do polityki współczesnej, do nacjonalizmów lokalnych, do separatyzmów. To jest bardzo ciekawe, ale szczegółowo dla mnie było ciekawe, jest ciekawy rozdział o języku hiszpańskim, że Hiszpanie nie wymawiają takich spółgłosek jak dż i ż, dlatego nie znajdziecie u nich pojęcia dżinsy, tylko to są, zaraz przeczytam po hiszpańsku, tylko to są spodnie kowbojskie, pantalones vaqueros, spodnie kowbojskie, a nie dżinsy. Co jeszcze? Bardzo ciekawy rozdział o znajomości języków obcych, a szczególnie angielskiego. W sytuacji, kiedy wszystkie filmy są dubbingowane, no i właśnie te imiona, nazwiska bohaterów z takich seriali jak Gra o Tron po hiszpańsku są dziwne i brzmią zupełnie inaczej niż na całym świecie. Jeszcze bardzo ciekawy rozdział był dla mnie o edukacji hiszpańskiej, o szkołach podstawowych, o średnich uniwersytetach, że uczniowie hiszpańscy bardzo słabo wypadają w tych wszystkich międzynarodowych badaniach, jeżeli chodzi o podstawowe umiejętności, ale potem jako studenci kończą bardzo dobre uniwersytety. O turystyce hiszpańskiej. Oczywiście jest to kura, która złote jaja znosi i no i po prostu, no Hiszpanie co? No nie muszą niczego robić, a turyści i tak przyjadą. I tutaj pytanie, czy uważacie, że słusznie robią Hiszpanie, rozbudowując Sagradę Familię w Barcelonie w stylu z lekka jarmarcznym? I co Gaudi na to by powiedział? Uważam, że niepotrzebnie to robią, ponieważ no, fasada i wszystko, co on stworzył, robi swoje.
A więc język, a inni imigranci do Hiszpanii, różni, między innymi jest tam ponad 50 tysięcy Polaków, jak się aklimatyzują. Piłka nożna to nie tylko sport, ale religia i dwa kluby Duma Katalonii, czyli Barcelona i Real Madryt, który teraz dołuje, chociaż jak Zidane ich przejął, to może będzie lepiej. I o kryzysie. Dużo się mówiło, że Hiszpanie kryzys jakiś tam ekonomiczny przeżywają, no bo nadużyli tych różnych europejskich kredytów i zaczęli żyć ponad stan. Transport, lotniska budowali w szczerym polu, a autostrady dobiegały do wsi w górach, nie wiadomo po co. A więc porusza różne tematy, tematy również przykre dla Hiszpanów i do tej pory nierozwiązane, takie jak na przykład Gibraltar. Jak on mówi, żeby zirytować Hiszpana, trzeba zacząć rozmawiać z nim o Gibraltarze, który to Gibraltar Hiszpanie uważają za swój, nie mogą przeboleć, że jest on w rękach Anglików. Druga sprawa związana z nerwami to jest wojna domowa w Hiszpanii przed II wojną światową 36-39 i generał Franco oraz pewien, ja to chyba mam sfotografowane, znaczy on sfotografował takie mauzoleum, pomnik poświęcony tym, którzy w tej wojnie zginęli. W Dolinie Poległych jest mauzoleum, w którym pochowany jest generał Franco i właśnie ci jego żołnierze. Przy budowie tego mauzoleum zginęło też wielu więźniów. I teraz nie wiedzą, przekreślić przeszłość, odciąć się czerwoną kreską, co z tą taką najbliższą pamięcią zrobić. A właśnie ta wojna domowa jest bardzo świeża wśród Hiszpanów i w Hiszpanii. Zadziwiło mnie też, że nie posiadają hymnu. To znaczy mają hymn, ale jest to tylko melodia. Nie mają, hymn ten nie ma słów, bo żadne słowa nie będą do zaakceptowania przez wszystkich przedstawicieli poszczególnych rejonów Hiszpanii, Katalonii, Andaluzję i tak dalej. I kibice narzekają, że obserwatorzy się z nim śmieją, kiedy na początku meczu oni nie mogą wrzeszczeć, wyśpiewać tych swoich emocji, jak robią to inni, a tylko mogą śpiewać la la la. Jest to drugi kraj w Europie, bo Kosowo też nie ma swojego śpiewanego hymnu, no ale dla Hiszpanów jest to nie do przyjęcia. Corrida.
Temat niezrozumiały dla innych Europejczyków, choć obecnie zakazana, a będąca też kiedyś religią. No i tytułowa fiesta, czyli świętowanie. Świętują, świętują, świętują i świętują, uwielbiają świętować. Jeżeli chodzi o fiestę, to tutaj teraz wkraczam z tą książką, bo te fiesty, czyli to świętowanie w różnych regionach i małych miasteczkach i nawet zapadłych wsiach jest wszędzie i ludzie tak naprawdę nie wiedzą, skąd wzięła się taka, a nie inna forma fiesty w ich miasteczku, ale świętują. Czasem naprawdę ciężko zgadnąć, o czym są niektóre hiszpańskie fiesty. Fiesty stały się dla autorki, czyli Katarzyny Kobylarczyk, czymś w rodzaju nałogu. Starała się poznać fiesty właśnie nie tylko w wielkich miastach jak Pampeluna i te tam byki, ale w najmniejszych miasteczkach. Jak mówi jeden z historyków hiszpańskich, fiesta nigdy nie udało się nam dowiedzieć, ile fiest organizuje się w Hiszpanii. Fiesta uzależnia, to dlatego, że upaja wolnością. Mogło to stanowić jakieś wyjaśnienie naszej dziwnej fascynacji. Tutaj docierają do małego miasteczka, autorka dociera, zaraz wam przeczytam, jak to się na miasteczko nazywa, już wiem. Do Vila Nowy i La Geltru wjechaliśmy po cukierkach. Na byle przedmieściach wśród bloków leżało ich tylko trochę, ale w miarę jak zagłębialiśmy się w miasto i bloki gęstniały, jezdnię pokrywał coraz grubszy dywan landrynek. Były pastelowe, a koła naszego samochodu kruszyły je na żółtawy, drobniutki pył. Pył unosił się niską chmurą jak kurz i lepką, półprzezroczystą warstwą odkładał się na gładkich powierzchniach. Cukierki w tych miasteczkach były wszechobecne, landrynki. Dlaczego? Otóż pod koniec dnia tymi landrynkami obrzucały się dwie drużyny, dwie grupy mężczyzn. Landrynki ostre rzucali w siebie z taką energią, jakby było to coś bardzo istotnego w ich życiu. Takie właśnie fiesty opisane są w tej książce Pył z landrynek, hiszpańskie fiesty. Obie książki polecam. Jak mówię, dla tych, którzy Hiszpanii nie znają dobrze, tak jak ja, są bardzo ciekawe i przydatne, bo możemy poznać Hiszpanię nie tylko tę z folderów, ale tę właśnie od drugiej jakiejś takiej prowincjonalnej, nieznanej strony. Dziękuję. Komentujcie oczywiście. Do zobaczenia.